Mam trzy słomki, bo tak jak widać mam trzy ryje. Boże, to lata! A on nie mógł zadzwonić po policję na przykład wtedy? A nie dotykaj go, nie dotykaj. Jesteś mrówkojadem melanżu czy nie? Czy gwałciła kury małpa?
Tak.
Ale tego nie idzie otworzyć.
To jest jak naturalna wiagra.
Jedno z najdziwniejszych miejsc na całym kontynencie. Otwarte przejście graniczne między brazylijskim Foz do Iguaçu i paragwajskim Ciudad del Este. Nikt nie sprawdza tutaj paszportu, można przejść z jednej strony na drugą z plecakiem wyładowanym wszystkim od gumy turbo po magiczne grzyby. Paragwaj to jedyne miejsce w Ameryce Południowej, gdzie na ulicach wielkich miast poza hiszpańskim równie często można usłyszeć guarani, język rdzennych mieszkańców tego regionu. Kraj ten zgłębimy jednak w kolejnych odcinkach. Teraz jesteśmy tu tylko na chwilę, aby obkupić się w elektronikę, a następnie ruszyć w kierunku Brazylii. Ciudad del Este to raj dla miłośników gadżetów. Nigdzie w Ameryce Południowej nie można tak tanio kupić drona czy telefonu. Ceny tych produktów potrafią być nawet o 30% niższe niż w Polsce. W mieście tym czeka nas jednak wielkie wyzwanie dla naszej wątroby. Spotkanie z innymi Polakami.
Dobra, idziemy się spotkać z Oskarem i Anią, ale trzeba poruszyć jedną rzecz. Jesteśmy tutaj w Paragwaju, kawałek od Brazylii. I kto twierdzi, że w Brazylii, na południu Brazylii albo w Paragwaju jest ciepło zawsze, to jest po prostu bzdura. Zobaczcie, jak Robal rozciera sobie ręce z zimna. Ciudad del Este uchodzi za najniebezpieczniejsze miasto w Paragwaju. Co prawda Paragwaj jest bezpieczny, więc tu bardziej chodzi o takie kradzieże, że ktoś na przykład tak wyrwie aparat.
Na przykład tak.
Ała!
Coca-Cola.
Co ci to, Robal, przypomina cały ten targ tutaj?
Stadion dziesięciolecia, zdecydowanie.
Se necesitan armas acá? Es tan peligroso acá?
Más o menos.
Yo soy la mamá de Diego.
Oh, mucho gusto, mucho gusto.
Después yo pone seguridad. Después ya no asaltaron más.
Ah, ok. ¿Fue un robo en la día o en la noche acá?
De día.
De día?
De día.
Wow. Una vez o más veces?
Dos veces.
Tą rzecz nam tu mama naszego gospodarza powiedziała. Powiedziała, że w ogóle teraz Ciudad del Este jest bardziej niebezpiecznie w ciągu dnia niż nocą, bo złodzieje są tak leniwi, że nie chce im się chodzić do pracy, a co dopiero wstawać, jak jest tak zimno, gdzieś tam po nocach się włóczyć albo z samego rana i kradną po południu, bo wtedy jest najcieplej. O, trafiliście! Kurde, widzę, nieźle, nieźle. <laughs> Siema, ciężko było?
Kurde, chciałabym tego drona.
Spoko, przestronnie tu jest nawet na 4 osoby.
Pisu to mogło być 6 nawet osób, nie?
No. Cyk, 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 cyk.
12 by się zmieściło, jakby się chciało.
Oj, teraz się licytuje.
Za komuny to by tutaj, kurde, 5 rodzin zakwaterowali gdzieś. Jeszcze na balkonie by ktoś tam leżał. Dobra, kupiliśmy dzisiaj tak, ziemniaki, wódkę i drona.
Próba mikrofonu. Będę mówiła bardzo cicho teraz, dobra?
No bo ty masz problem, bo ty robisz...
Witam serdecznie w czarnej dupie.
Tak, podziękujmy naszemu gospodarzowi. ¿Cómo se dice en guaraní gracias?
Agüille.
Aguidie?
Agüille.
Aguidie.
Eso no.
To jest właśnie język guarani. Nic nie rozumiemy. Nasz gospodarz nam mówił, że to jest taki język, że tylko z rodzicami i z bliskimi znajomymi się mówi. La gente joven, por ejemplo, ellos quieren aprender guaraní o más quieren hablar español ahora.
Ajá.
¿Cómo piensas sobre el tema de futuro de idioma guaraní?
Los
Por ejemplo, en 100 años, ¿piensas que la gente van a hablar guaraní o no más?
50 creo que ya no.
¿Sí?
En menos de 50. Ella piensa 20.
Bae taco. Co tam? Bae szapa de koę. Dzień dobry. Woda.
Co to jest to y?
Woda.
Czyli woda ma jedną literę. Mówi się po prostu, jak powiesz y, to znaczy, że chcesz wodę.
Witamy w Brazylii. Na pierwszy autostop czekamy zaledwie kilkanaście minut i nikomu w ogóle nie przeszkadza, że jesteśmy w czwórkę z wielkimi plecakami. Kierujemy się na Kurytybę, która nazwana jest przez wielu stolicą Polski w Ameryce Południowej. Wyczekuje nas tam pani Danka, jedna z najciekawszych osób, jakie przyjdzie nam poznać na tym etapie podróży.
Cztery osoby z czterema plecakami jechać na tylnej kanapie.
Jeszcze nie wiadomo. O, ej, wola. Szeryfę, szeryfę. Dotarliśmy do pani Danusi i jej męża. To są pierwsi Polacy poznani przez nas w Kurytybie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Campainha. Deixa ver se limpa presa.
Przyjęci takimi, jak to pani ujęła, pieczarkami z kokosa, nie wiem jak to nazwać. Są to, co to jest w ogóle?
To jest rdzeń z palmy.
Rdzeń z palmy.
Bo Borys jest kapitanem.
Nie mogę tego wbić. Chlanie od rana po prostu. Poznań, miasto doznań. Też się tak kiedyś mówiło?
Warszawa jest najgorsza.
Nie jest najgorsza.
Wrocław jest o wiele. Warszawa jest najgorsza.
Nie jest najgorsza.
Wrocław jest o wiele.
Na trzecią nóżkę?
Kobiety pierwsze.
Zdrowie, zdrowie, zdrowie.
Ostatniego jak to stopa, czyli podróży.
Chciałam 3 razy już zadać to pytanie, ale czy te pierogi to są z...
On nie da przepisu.
Nie da.
Z ziemi? A tak jak przypłynęłaś na statku do tej Brazylii, to był statek z węglem, tak?
Tak.
To razem z Teodoro czy sama?
Coś, ty sama.
A, czyli on jak skończył studia, to wrócił do Brazylii i ty potem do niego dołączyłaś. A długo się płynęło na tym statku z węglem?
24 dni.
24 dni?
Aha.
A jakaś kajuta chociaż fajna albo coś?
Tak, była bardzo fajna z łazienką. Ja byłam z taką panią profesor z Niemiec, która płynęła do São Paulo. Ona była naukowcem.
Dało się dogadać z tą Niemką? Czy?
Nie, właśnie ona mówiła po niemiecku, angielsku i po portugalsku. Ja wtedy po rusku, po francusku i po polsku. <laughs>
Tak, 6 języków, ale kontaktu brak.
Tak, posłuchaj, tylko taka biała piana i nas przewracało z jednej strony w drugą.
Tak?
Musiałeś tak się trzymać, jak siedziałeś, jak nie, to spadałeś.
Tak?
Aha, ale to wspaniałe było.
Pam, pam, pam. Pierwsze przygotowania do meczu, który zaraz się odbędzie, malowanie naszych mord na biało-czerwono. Takie mokre to jest. Dobra, kto wygra mecz?
Polska!
Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało.
Zaraz ci podam jakąś... Hej, Anka?
Jakie to jest mocne.
Ciężko było pogodzić się z porażką polskiej reprezentacji. Kiedy zdaliśmy sobie sprawę, że wyjście biało-czerwonych z grupy jest już niemożliwe, postanowiliśmy zasmakować kibicowania w trochę innych barwach.
Jak się uśmiecham, to powiewa na wietrze.
Jak widać, Kurytyba jest bardzo europejskim miastem i widać to po waleniu wody. Ci potomkowie z Polski chyba dali się tu we znaki.
Emocje rosną!
Sentido
Dobra, jedziemy na nasz pierwszy tour po Kurytybie. Nasz kierowca ma nazwisko polskie, ale nic po polsku nie mówi. W całym mieście mieszka około 2 milionów ludzi, z tego 300 tysięcy ma właśnie pochodzenie polskie. Tylko właśnie z tym pochodzeniem polskim jest no tak właśnie jak tutaj naszym kierowcą w większości przypadków, z tego co słyszałem, czyli że po polsku raczej nie pogadamy. Teraz wchodzimy właśnie do parku Jana Pawła Tropikalnego II. Ale ja Paweł II to chyba bardziej góry wolał niż lasy. Pierwsze znalezisko w lesie Jana Pawła II to domy pierwszych polskich imigrantów.
Wszystkie te budynki są, każda rodzina Polaków dała, żeby zrobić ten skansen tu.
Czyli to nie jest, to jakby jest przewiezione prawdziwe.
Przewiezione tutaj.
To nie są zbudowane na potrzeby turystyki.
Nie. A i to właśnie, zobacz, jest zbudowane bez gwoździ.
To jest pomnik papieża.
Oni te ręce chyba dorobili, bo jeszcze gorzej wygląda.
W życiu bym się nie domyślił. Jak się patrzy tutaj po tej okolicy, to gdyby nie palmy i drzewa te araukanie, to może by było pomyśleć, że jest się w Polsce.
Można się zapomnieć.
Ale patrzcie, jakie malutkie.
No tak, no te są, bo to jest miszyryka.
Ale kwaśne!
To nie da się.
Ej, są zarąbiste, co ty w ogóle dasz?
Pokaż, jak to wygląda.
Chciałam, żeby zjadł.
To jest cytryna?
Cytryna, ta różowa w środku.
Ukradli sedes?
Sedes i umywalkę.
Sedes, zlew.
A często się tu włamują?
Włamali się dwa razy tutaj. O, ten...
Naprawdę? Ale tak na wsi, tak daleko od...
Ale słuchaj, tu było całe te zamrażarki pełne ryb, mięsa.
Aha.
Oni ukradli to wszystko, plus whisky, wódka, piwo, napoje.
To mieli.
Ukradli to wszystko.
Mieli sobie
No ale kibel, żeby ukraść, to chyba przesada.
Ukradli właśnie, o, takie były te, tu ukradli stąd.
Wow.
Wtedy. A ten, kto pilnował tutaj, się uratował, bo tu z tyłu, o, tu i tam.
To oni to chyba wszystko już kradną. Aha.
On w podłóżko się schował, cicho siedział, bo ich było 4 czy 5, nie?
Czyli on się schował.
A
Ale myślisz, żeby coś by mu zrobili za ten sedes?
Zabili by. Nie, przecież oni tu byli, urzędowali sobie, mieli samochód tam i wynosili wszystko tutaj stąd w nocy.
Aha. No, no. Nie myślisz, żeby go zabili?
No chyba, że tak.
Nie wiem, czy mówiłem, ale Ola ostatnio została mamą. Urodziła jakiś taki kokon dziwny i wykluł się z niego taki jakby biały micu z jakimiś takimi śmigłami, coś w tym stylu. Teraz Robal ma za zadanie kręcić ósemki wokół księżyca, aby wywołać deszcz. Pierwsze lądowanie na rękach. Bałeś się, przyznaj się.
Bo wiesz, jak to kurde nawiew taki jak, nie wiem, od klimy w samochodzie.
Co to za tutaj leśny dziad idzie do nas?
Piwo! W Polsce.
A, pst.
O!
Ta prowincja Parana plus Mato Grosso i Mato Grosso do Sul to są prowincje, które są prowincjami rolniczymi. I Danka powiedziała nam zresztą, że to jest najlepsze miejsce na ziemi pod rolnictwo, bo ma się dwa albo ile tam zbiorów.
2,5 zbioru w ciągu roku.
No właśnie, i ona powiedziała, że ona w sumie fajnie było wrócić do Polski, ale takich zbiorów jak w Brazylii nie ma nigdzie.
Ostatnią osobą, którą odwiedzamy w Kurytybie, jest pan Sławek. Urodzony pod Zamościem, zawsze marzył o podróżach. W młodości uciekł z domu z cygańskim taborem, by później ostatecznie wyemigrować do Brazylii.
Bo nie zrozumie nikt cygańskich strun, bo cygan gra jak z nut i widzi łzy swoich ucz. Od gołych chciałbym iść, z taborem w drogę iść, lecz muszę ludziom grać, co noc jak dziś.
O, ślicznie!
Pięknie. Brawo!
To by nie posledni raz.
Da. Это nie будет последний raz. Brazylijsko-polski rosół, niesamowite. Ta butelka ma ponad 100 lat.
I do końca.
Czy to jest starsze niż wszyscy tutaj razem wzięci w pokoju?
Dawaj, dawaj, dawaj. No otwieraj, otwieraj ty.
No ale żebyś miał...
Co to jest za alkohol?
Śliwowica 70%.
Ale to jest ta, takie jak to się mówi, żydowska śliwowica.
Tak?
Sachówka.
Ile procent?
70, to tyle pisze.
Co tam jest napisane?
No nie wiem, proszę przeczytaj.
Tych poważnych dni powinien człowiek unikać. Te głupie dni są lepsze.
Otwieramy właśnie tak zwaną mojżeszówkę, czyli żydowski alkohol, około 50-letni. To był prezent od konsula?
Polski Mieszkowski, on ma 94 lata.
Jak pachnie?
Jak czysty alkohol z jakimś owocem.
Tak? Jak płynny azbest. To ile pan lat miał tą małpę?
Dużo lat miałem. Była wspaniała, rozumiesz.
Kilka, ale tutaj w tym mieszkaniu małpa...
Tutaj.
On już tu mieszka w tym mieszkaniu.
Ona mi uciekła tutaj raz. A się czasem uciekała.
Starszy jak ja. On już mieszka w tym domu 57
Ale przyszli ludzie tam do mnie, z tego, tutaj gdzie mieszkają naprzeciw, tyle domu.
W tym
Mówi, twoja małpa przyszła, zabrała mnie siurasko, wiesz.
Ten grill.
Grill.
Grill taki, że...
Tu jest taka dzika.
Dał tę małpę, bo to tam byli takie problemy z tymi kurami, to wszystko.
A mogę
Z kurami.
Czyli ta małpa gwałciła kury?
Ona robiła, rozumiesz?
Sekso, tak mówię.
No, tak.
Seks z kurami?
Ale kury, a kury nie reklamowali. Tylko kto reklamował, to jak to się mówi.
Sąsiedzi.
Sąsiedzi.
To pan?
Tak.
Pokaż to.
Złapać to.
To gdzie rybę pan
To pan W którym roku to było to zdjęcie zrobione?
W Argentynie.
A z cyganami też pan grywał na gitarze, czy nie?
I poszedłem z cyganom dać, chciałem z cyganami być. Potem tak mnie zbili, zbili, tak, rozumiesz.
Ale chciał pan mieszkać z cyganami, tak? W taborze?
Chciałem iść z taborem. Uważałem, że to ładne, rozumiesz.
A ja zawsze niepoważny. No, widziałem te cyganki, ta muzyka cygańska, te skrzypce, psia krew. Żyć tak wolno, rozumiesz, z tym taborem iść, z cygańskim, z taborem w drogę iść.
No tak, dla Polaka tak, no w Polsce nie ma takich drogowskazów, gdzie by było napisane 5000 kilometrów. W środku domu całkowicie Polska, rozmowy tylko i wyłącznie o Polsce. A wyglądając za okno, palmy, wieje ciepły wiatr, mimo że zaczęło się zimno właśnie w Brazylii, to jest jednak totalnie inne miejsce.
Następnego dnia żegnamy Kurytybę. Rozstajemy się także z Oskarem i Anią, którzy kierują się na północ. Stolica Polski w Ameryce Południowej ma dzisiaj jedynie wymiar symboliczny. Większość tutejszych Polaków przybyłych do Kurytyby pod koniec XIX wieku już dawno zaadoptowała brazylijską kulturę. Język polski usłyszymy głównie w domach ludzi, którzy wyemigrowali z Europy za swojego życia, jak pani Danka czy pan Sławek. Kultura i tradycje mniejszości narodowych zdecydowanie lepiej konserwują się na wsiach, gdzie często kontakt z wielkim światem jest po prostu ograniczony. W następnym odcinku przedstawimy Wam właśnie takie miejsce.